Siemaneczko, z tej strony TOTALNY SZEFUNCIO, witam dzisiaj was na moim kanale, nagrywamy odcinek z gry Minecraft. I dzisiaj to będzie chyba krótki odcinek, ponieważ pokażę wam, co zrobiliśmy przez te live'y. Okej, to zrobiliśmy tutaj jakby takie przejście. Tutaj jest przejście na mm, te wieżyczki, później jest przejście na tutaj. I tutaj e, tak można sobie przechodzić i tutaj jest taka skocznia, tutaj jest duże, e, największa jakby taka kolumna. I tutaj skoczymy i pyk do baseniku. A w, też robiliśmy e, groźby, to czyli takie groźby, że byli śmiałkowie, nie? I tutaj macie, którzy bawili się tutaj i na przykład lepiej nie wchodź, bo się zesrasz, okej. I tutaj ma, e, powinny być piosenki, ale piosenki są bardzo głośne i prawie że mnie nie słychać, dlatego już nie będę dawał na odcinkach piosenek. Dawaliśmy też fajerwerki i nam też były pomarańczowe i niebieskie. Okej, tutaj jest tak lawa, dynie są, takie drzewo, tak jakby to można powiedzieć. To był na live'ie, daj, niech powie, napisze. Nie, nie dajcie w ogóle łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I teraz tak wam powiem. Jedna subskrypcja to się równa, e, kurczę, co to się równało? Wiem, że jedna złotówka na przykład jest live i ktoś by dał mi donata, tak? Choć nigdy tak nie będzie, jestem tego pewien, choć bym chciał, no ale wiem, że mi nie da. E, To chociaż złotówkę, nie? To bym mógł zapromować kanał lub kilka tych kanałów. I no musi napisać. E, sub to co się tam równało. Zobaczymy. Pozwólcie na chwilę. Okej. Sub to jest ocena kanału, to czyli jak ktoś ma da mi, da mi suba i napisze w komentarzu e, mój kanał e, to jest Święty Franciszek, coś tam e, głupi coś, czy coś w tym stylu. Nie, nie jest głupi, żeby nie było. Tak jego kanał będzie się nazywał, nie? To ja to napiszę, e, ocenię kanał, obejrzymy sobie jeden filmik. No i będę coś tam opowiadał, czy doradzał. E, a w ogóle, żeby nie było coś takiego, że na live'ach będzie, że zrobisz mi graffiti, czy coś w tym stylu, takie graffiti, że wbijaj na przykład na live'a, czy coś w tym stylu. Ja takich rzeczy nie będę robił, bo na przykład nie robię to tak ładnie jak inni. E, Okej, to tutaj to jest tyle, ile chciałam wam dzisiaj przekazać. To tak wygląda nasz zamek, który taki zamek do walki, trochę do imprezowania, jak to można powiedzieć. Tutaj jest takie coś, żeby ktoś się zesrał, choć nic się nie zesra. Ze strachu, nie? No bo wiecie, nie? Ym, tutaj jest taki domek, tutaj jest no, lisek, tutaj jest łóżko, tutaj jest ta willa, co był kiedyś nietoperz, ale już go nie ma. Tutaj jest taki domek, tutaj jest to, co kiedyś ja mieszkałem, teraz mieszkam tam w tamtym łóżku. Tutaj jest taki okrągły, że prawie okrągły, ale nie jest okrągły. Tutaj jest pierwszy domek, jaki budowaliśmy, pierwszy domek. E, tutaj e, jest pierwszy wieżowiec, a tutaj jest taki, który robiłem się tak na szybciora i później wam go pokazywałem. E, z daleka albo z wysokości to e, inaczej wygląda. To tak na przykład wygląda. Już widać jakieś miasto. E, live'y będą zawsze e, po dziewiętnasta czy coś w tym stylu lub trochę później, nie? Albo jak tak kiedy skończę grać z kolegami Fortnite'a, bo niektórzy już tam napisali, ale to koledzy ze szkoły, żeby chcieli napisać i tam gram i później na przykład o dwudziestej pierwszej jest live, nie? Albo czasami jak mi się uda, to może być wcześniej. E, wioska tak wygląda, mam nadzieję, że wam się podoba. Nie zapomnijcie dać łapkę w górę, subskrypcję ze dzwoneczkiem. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli innego. E, wiecie, że na specjal będzie za pięćdziesiąt, na pięćdziesiąt subów. Na razie mam trzydzieści osiem. Ale ten specjal to będzie taki długi live, gdzie będę wam pokazywał, jak zbudować willę, taką mega willę, ale nie na wodzie, na normalną willę. Dajcie łapkę w górę. Łapki w górę bardzo e, lubię, bo są fajne w górę. E, nieważne, tego nie było, ale nic mi się teraz nie udało fajnego powiedzieć. Mm, to tak wygląda to nasze miasto. I wiecie co? Chciałem też zobaczyć, jak jedna rzecz wygląda. Okej, to musimy wziąć jeden blok. Na przykład to musi być byle jaki. Ja po prostu muszę to sprawdzić. Dajemy tu.
Okej, ja to jakoś inaczej to. Czy, bo patrzcie, teraz nie mogę naskoczyć, tak, nie? I no muszę skoczyć na to. To chcę zobaczyć, jak to wygląda. Ha, tak to wygląda, okej, dziwnie. A skaczeć to okej. Okej. Okay. To tutaj e, nic nie będę budował. E, może kiedyś też zrobię na pewno odcinek, jak buduję e, ten domek w kształcie T N T. Będzie taki na kanale. Na pewno nie wiem kiedy, ale on będzie no z dwudziestominutowy na pewno. Um, fu, albo na live będę robił tylko kształt na odcinku, a dokończę go na live'ie. Nie wiem. Dajcie w komentarzach, jakbyście chcieli. Wiecie, że co pięćdziesiąt subskrypcji będzie specjal. Dziękuję za wszystkie moje łapki w górę, wyświetlenia. I napiszcie, czy jednak się boicie tego drzewa. Ja się nie boję, ale bardzo mi się podoba, bo bałem się, że gorzej mi wyjdzie. No to elo.